Hej, cześć, siemanko wszystkim ludzie, z tej strony Kingslayer, witam w kolejnym odcineczku z Phasmophobii i na starcie powiem, że no niestety challenge'u z poprzedniego odcinka, żeby zrobić dziesięć łapek na maraton się nie udało, ale spokojna głowa, maraton się odbędzie, ponieważ wbiliście osiem łapek i to jest bardzo dobry wynik. Przyszły też trzy subskrypcje z odcinka, więc narzekać nie mogę, dziękuję wam bardzo serdecznie za to. Także od poniedziałku szykujcie się na codzienny, ciekawy investigate. Postaram się nagrać za was, za, yy, codziennie dla was coś ciekawego. Będę nagrywał nawet po kilka prób, aż uda się coś interesującego. Ale możecie też zostawić lajka pod tym odcinkiem. Będzie mi bardzo miło z tego powodu. I możecie też subskrybować, jeżeli jesteście nowi. Przepraszam, bo tutaj <clears throat> trochę mi się odbija. I zobaczcie, nowy sklep. Trochę moim zdaniem jest taki zagmatwany, jeśli o to chodzi. Ale jeśli wejdziemy sobie w quick loadouty, przygotujemy sobie loadout, jaki mieliśmy, to nie jest tak źle i można na spokojnie sobie, proszę Państwa, gierczyć. A my lecimy z Willow Streecikiem, z kolejnym Investigate'em i zobaczmy, patrzcie, w ogóle kursor jest nowy. Możemy sobie mm, ustawić tutaj na przykład, że chcemy mieć taki kursor jak celownik, o widzicie? Takie moim zdaniem fajny mini update'ik tutaj do tego, podoba mi się. I mamy Lori Shellin. Eee, Sanity poniżej dwudziestu pięciu, oczyścić tym i motion sensor, także takie relatywnie proste questy. A, i mam wrażenie też, że latarka dostała jakiegoś nerfa na tym trzecim poziomie, bo tak o wiele mniej widać, moim zdaniem, szczerym, osobistym. Ale to może, wiecie, być moja subiektywna yy, opinia tutaj, prawda? Wam się może podobać. Także... Także cool, że w ogóle coś robią, nie? Dobra, mamy hiding spota. I tak, yy, nie ma lusterka, nie ma O G, nie ma kart, nie ma pozytywki, może małpia łapka. Jest małpia łapka. Joink. Zaliczyło się zdjęcie? Zaliczyło się, także. Także nie ma co dramatyzować. Oczywiście kosteczkę by się przydało znaleźć. No bo... Cholerny mikrofon. No bo to jest standard, że ja szukam kości pierwsze minuty meczu, żeby mieć spokój na potem, nieprawdaż? Nie no, kostka tutaj raczej w szafie się nie ukryje. Fajnie jakby ten duch coś robił. Jakby na przykład, nie wiem, zaczął rzucać jakimiś różnymi przedmiotami, na przykład tym misiem. Nie no. Ja sobie nie rzucę tak, także <laughs> Ej, w sumie tu jest hiding spot, nie? Tu można się schować, okej. Okay. Za tą szafą niekoniecznie.
Sprawdźmy jeszcze kibel. Może w kiblu jakaś kosteczka na mnie czeka? Nie? No to... To się pierdziel. I... Drzwi. Czy ja naprawdę muszę was... O, i teraz możemy przejść normalnie. Tak jest. Remonty. Specjalista od remontów Kingslayer, witam. Jeśli chcecie, żebym wyremontował wam dom, zgłoście się tutaj do mnie w komentarzach. Napiszcie, wyremontuj mi dom, a ja przyjadę jak ta pani yy, z nasz nowy dom i może wyremontuję wasz dom. Poprzestawiam wam właśnie w, w ten... U? Ten sposób drzwi na przykład. O, tak wam wystawię drzwi. Dobra, ale tu są freezing tempsy i tutaj są rzucane itemy, więc tu jest duch. To nie ulega wątpliwości. Zatem idziemy po itemy. Latareczkę sobie elegancko, nie wiem, zostawimy tutaj. Powiedzmy. Ale pamiętajmy, że to jest Nightmare. Duch w każdym momencie może sobie z tego pokoju wyjść, a ja tutaj nie mam latarki, więc nie zauważę, czy jest kostka, czy nie, więc... Yy... No nic. Znieśmy sobie itemy. Co by tu można było na początek wziąć? No, może... Może... Eee, nie kupiłem statywów. No nic, poradzimy sobie. To weźmy jeden projektor na razie i Spirit Boxa. Bo jeśli duch nie wyjdzie nam z tego pokoju, no to nie musimy się jakoś zbytnio tym martwić. Postawimy sobie, pogadamy z duszkiem. Może nam coś ciekawego, jakąś opowiastkę opowie. Te drzwi dalej popsute. Zobaczmy, czy zgasił ś- Te drzwi wyglądają trochę tak ciekawie. Dobra, zobaczmy, czy są orby. Ale orbów nie widzę. Dobra, czy tą kamerę mogę sobie umieścić tak? W tym kierunku idealnie. Powinniśmy móc zobaczyć duszka, jeśli się tutaj zjawi. Are you here? Are you close? Are you friendly? Are you there? Are you French? Are you pizza? Are you here? Może to jest tu? Korytarz? Chyba jednak nie. Chyba jednak tu.
Tylko czym on rzucił? On rzucił jakimś drewienkiem jakby. Tutaj. No dobra. Are you here? Are you close? Are you friendly? Are you French? Where are you? No dobra, uznajmy, że kolegi po prostu nie ma. Znaczy, <laughs> że gadatliwy nie jest. Rzucił czymś znowu. I to dosyć potężnie, moim takim usznym, zda usznym zdaniem. Tak. Pięknie powiedziane. No to tak, skoro tam chłodzi, można by wziąć termometr. Ale... Ale weźmiemy. <laughs> Nie ma żadnego, ale po prostu weźmiemy ten termometr. Sprawdzimy, jak się temperaturki mają. Orbów na razie nie było, więc mimika raczej nie podejrzewałbym. Znowu czymś rzucił. Kolega jakiś nader aktywny chyba jest. Zobaczmy, jak to temperatura. sześć stopni. A on tu dalej kokami napierdziela. Zobaczmy, czy tutaj jest cztery stopnie już. Są dwa stopnie. Okej, czyli to jest chłodniej teoretycznie. sześć stopni. Ja, on się chyba przemieścił tu. Ja. I mamy E M F-a pięć od razu. Gdzie jest mój aparat? Ja pierdzielę, tak ciemno. No tu jest aparat, boż. No dobra. E M F pięć i Ghostwriting, więc Spirit Shade myling. Hmm. No to skoro ty jesteś tu, to ja ci tu dam drugą książkę. Sobie napisz. Pięknie dla mnie. No to co, skoro mamy dwa dowody, nie pozostaje nam nic innego, jak przynieść sól i porobić zdjęcia, no bo odcisków palców nie będzie. Yy, trzeciego dowodu nie będzie. Także to jest chyba jedyne logiczne rozwiązanie w tym momencie.
Napstrykać sobie zdjątek. Mm, wykonać questy poboczne i, i do domu, że tak <laughs> powiem. Także no. Idźmy z solą. Może, może jakiś ghost evencik tam na dole? Coś tego typu? Benz? Czy tak nie za bardzo, panie duch? Myślałem, że zgasił sobie światło. Tylko teraz, czy on tu... Czy on tu dalej jest? Tej książki nie zapisał. Wdepnij mi tutaj, co, kolego? Gdzie tutaj był ten termometr? Tu jest naprawdę ciemno, tak że ja nic nie widzę. Tutaj był termometr. Zobaczmy. cztery stopnie. pięć stopni. dwadzieścia dwa stopnie. Oh well. Na pewno nie ma go tam. Może tu. Wszystkie gwiazdy na niebie mówią, że on jest tu teraz. Zatem damy mu tutaj same niespodzianeczki. O właśnie. Wdepnął w jedną. Wdepnął w drugą. To może zechcesz coś napisać tutaj dla mnie. Specjalnie z dedykacją. Dobra, weźmy to światełko, zostawmy mniej więcej tak. Mam wrażenie, że te phasmo jakoś, nie wiem, po update'cie teraz tym malutkim jest ciemniejsze i to dużo. Dobra, mamy jeszcze pięć zdjęć, czyli jedna sól tu, dwa zdjęcia na książkę, jakby zaczął pisać z łaski swojej, jakby był taki miły. Can you write something in this book? Can you, can you step in the salt? Can you do it for me? Hello? Hello, how are you? I'm under the water, help me. O, widzicie. Pięknie zapisał. No to jeszcze jedno zdjęcie i pójdziemy sobie szukać bonerka. To jakby właśnie...
Jakby wlazł w jedną tutaj sól. Albo jakbyś trzy wrzucił, nie wiem. Can you open, can you open this door? Can you open this door? Can you touch it? Can you do something for me? Can you be kind? Moi drodzy. Ducha nie ma. O, jak dziękuję bardzo, no kurde. Jesteś super, nie zmieniaj się, duch. Dobra, idziemy teraz na naj-, najtrudniejsze zadanie. Znaleźć kość. Dobrze wiemy, że znalezienie kości w Phasmophobii na niektórych mapach jest równomierne z cudem typu Jezus robiący wino z wody. Ale nie poddawajmy się. Może się uda znaleźć kostkę. Kostko, gdzie jesteś? Siema, siema, Eniu. Może w garagę. W jakimś... O, proszę bardzo. Miałem rację. W garagę. Dobra. A więc musimy jeszcze zrobić zdjęcie ducha. Oczyścić mu obszar i w motion sensor go zmusić, żeby wlazł. Zajmijmy się tym od razu. Mam takie... O! Mam takie przeczucie, że to może być shade. Shade'och. On już wyszedł znowu na korytarz. Hmm. To jak to było? Czy Shade zmienia swój ulubiony room? Chyba tak, to goryo nie może zmieniać. Ale Shade na pewno nie zaatakuje, kiedy będziemy z nim w pokoju. Ciekawe tutaj się zapowiada. W ogóle to nagrywam w noc. Dosłownie jakieś dziewięć godzin przed tym, zanim się przeprowadzam z powrotem do Gdańska, także fajnie, nie? Dobra, w którym ty pokoju teraz jesteś, panie kolego? Proszę mi powiedzieć. Tu jest sześć stopni. Tu jest jeden stopień, więc jesteś tu. Okadzamy. Apagę satana. Masz tu motion sensorek. O, już wlazł od razu. I się oczyściło. Idealnie. Dobra, to może jeszcze...
Może jeszcze sobie przyniesiemy smudge'a i zażyczymy sobie aktywności ducha. Bo wtedy możliwe jest, możliwe jest y, spadek naszego sanity. A jednak mamy takiego questa pobocznego. Uciec przed tymi duchami nie powinno być problemu, bo one są jednak y, stokowe tempo mają. Kwestia jest rozpoznać, czy to jest shade, czy to jest spirit, czy to jest... Y, no myling, no to raczej rozpoznamy po walku jego. Yy, właśnie, ja, ja tu z aparatem, a my przecież musimy małpią łapę i teraz tak. Yy, w game crossplay Fosk Windows text text. Bierzemy małpią łapę. Dawaj. To życzmy sobie aktywności. Oczywiście breaker się popsuł. Zatem Zatem nie będziemy mieli na pewno światła. Teraz, w tym momencie. A duch za bardzo aktywności nie... Patrzcie, wyszedłem z pokoju i nagle zaczął być aktywny. Czy to... Mam wrażenie, że to może być shade. Jak najbardziej w tym momencie. Fajnie, jakby nam sanity jeszcze spadło. Duchu? Zrobisz coś? Hey, do something, man. I wished to... I, I wished for activity, not fucking nothing. No to powiem tak. Życzyłem sobie aktywności, więc duch powinien coś robić. Duch nic nie robi. Co to może oznaczać? No, na przykład Shade'a? Wlazł mi w sól. Rzucił czymś. No nie wiem, nie wiem. A chodźmy może sobie zażyczyć I wish to see the ghost. Sprawdzimy swoją... A, no tak, breaker się popsuł. No to nic, musimy sobie zapalić świeczuszkę.
I nic nie widzieć. No bo przecież. Ciemnica totalna. Tutaj se smudge'a wywalę. I naprawdę teraz gierka jest dużo ciemniejsza po tym update'cie. No dobra, to co? No myling to to na pewno nie jest. Więc obstawiałbym Shade'a w tym momencie. Siedzimy po cichutku, nie ma nas. Żartowałem, jestem tu. Jednak mnie nie ma. Wątpię, żeby to Sanity tam spadło, zważywszy na to, że to jest raczej ten Shade. Po? Chyba po huncie. Ale jak ładnie porozrzucał tutaj. Dobra, uciekamy. Nie będę kampił na... Nie będę kampił na te Sanity, no bo na Shade'a to jest po prostu niewykonalne. Także jak mogę podsumować ten odcinek? Nienawidzę Shade'a. Jest to najnudniejszy duch. Bo albo nic nie robi. To był kurwa myling. To był myling, którego było słychać wyraźnie. O mój Boże. O mój Boże, ta gra jest gównem naprawdę czasami. To jest niesamowite. Ale niemniej jednak, ty, tym akcentem zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Także jeżeli nie usłyszeliście wcześniej, to powiem jeszcze raz, zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, zasubskrybowania, jeżeli jesteście nowi na kanale oraz napisać komentarze na przykład o treści Shade. Także do zobaczyska na maratonie. Trzymajcie się, na razie i pa pa.